Jako Polak urodzony w 60 roku chciałbym postawić pana Bieleckiego przed sądem i skazać go za to, ponieważ zamachnął się na dorobek pokoleń. Dzisiaj jesteśmy narodem kelnerów, fryzjerów, ekspedientów.
Dokładnie.
Wszystkie nasze asy zostały zlikwidowane. I ten człowiek, który tam wypierduje i wykrzykuje, jeszcze chce kwiat naszej młodzieży wepchnąć w wojnę na Ukrainie, bo to obiecał swoim pryncypałom.
A miał pan kiedyś kontakty z kimś z rosyjskich służb? Albo co mógł mieć kontakty z rosyjskimi służbami? Z jakimiś agentami wywiadu?
Poważnie pytasz?
Poważnie pytam.
A na jakiej podstawie? A na jakiej podstawie pytasz o to?
No to, bo mówi pan o taką, śpiewa pan idealną rosyjską propagandę.
Bo TVN tak mówi.
Co ty pierdolisz, człowieku? Ja śpiewam to, że mówię, że nie ma Ursusa, że jesteśmy biedni, że nic nie produkujemy, to jest kurwa rosyjska.
No to... Nie, mówię o tym, co jest tutaj.
A co jest kurwa tutaj?
Mówię o Wołyniu. No,
Co jest napisane?
Sfilmuj to chuju! Co jest tutaj, kurwa? Co ci nie...
ale miał pan czy nie?
Co jest kurwa nie...
Ale miał pan czy nie?
A chcesz wpierdol za to pytanie?
Co jest nie tak w tej instalacji?
Chcesz kurwa wpierdol?
Wojtek! Wojtek!
Prowokatorze, prowokatorze, chcesz wpierdol?
Do sądu, dobra. Powiedziałem, że będą prowokować.
Chcesz wpierdol za to pytanie?
Już, dobra.
Ale dziwisz się, że ponoszą go emocje, jeżeli ktoś zadaje tak głupie pytania?
Na czyje polecenie? Na czyje polecenie? Zadajesz mi takie pytanie?
Ja akurat byłem zajęty dziękowaniem za subskrypcję. Czy pani mogła powtórzyć, co
Pan mnie
Zadajesz mi takie
powiedział?
tutaj uderzył, jak Tak,
pytanie? Zadajesz mi pytanie, prowokujesz mnie.
Nic złego nie powiedział.
tak.
Nie, ja nie słyszałem, co powiedział właśnie.
Jak zadać panu pytanie,
Słyszał pan?
Odpowiadam.
Słyszała pani?
Takie same jak ty! Takie same jak ty!
Słyszałam, że nie ma mówić kłamstw.
czy miał pan kiedyś kontakty z rosyjskimi służbami? Nie odpowiedział pan.
Takie samo jak ty!
Jednak naszego Wojtka poniosło.
Dokładnie takie samo.
No to idziemy.
Takie samo jak ty.
Wojtek, im o to chodzi, żeby cię sprowokować.
Ja wiem, udało ci się, następnym razem dostaniesz wpierdol.
Nie rób. Takie słowa.